Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P.
No, jeśli chodzi o mnie, no to tak jak wcześniej gdzieś wspomniałem w wywiadach, to no nie pasowały mi dzisiaj motocykle obydwa. Yy, zmienialiśmy przełożenia co bieg, ale reakcji tak naprawdę dzisiaj nie było. Więc yy, na gorąco można powiedzieć, że to nie były te silniki, co miały tutaj zrobić wynik. Yy, trzeba by było powtórzyć zawody i wziąć inne na, yy, jednostki napędowe, jednak yy, no po fakcie to można teraz gdybać.
A pytanie klucz, czy wy wiecie już, co było problemem dzisiaj, czy, czy wciąż nie?
Yy, w sumie silniki już idą do serwisu. Fakt, że one były serwisowane przed, yy, że tak powiem, przed tymi też zawodami, ale na pewno coś nie grało. No mówię, zero reakcji, nie było, czy robiliśmy, czy wzmacnialiśmy silnik, czy osłabialiśmy. Ja miałem bardzo duże problemy, żeby cokolwiek tutaj zadziałać na trasie czy ze startu i no ciężko powiedzieć, no nie pasowało.
Czy tor zaskoczył dzisiaj, czy, czy było tak, jak sobie tutaj wszyscy, czy może ty zakładałeś, jeśli chodzi o ścieżkę?
Znaczy tor był dobrze przygotowany, był normalny, jednak e, gdzieś tam Leszczynianie byli szybsi na starcie i gdzieś lepiej na pewno rozgrywali pierwszy łuk, bo, bo jechali z przodu. No i co, patrząc na wynik, no dwoma punktami przegraliśmy bardziej niż w sparingu, więc w sumie nie wiadomo, czy to dobrze, czy źle. Jedziemy dalej, myślę, że to chyba w nasz, jeśli chodzi o naszą pozycję w tabeli, to dużo nie zmieniło. Mamy przed sobą mecz za tydzień z Częstochową i jedziemy dalej.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.